Cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Tom and Jerry and Tuffy. E, to będzie taki raczej krótki odcineczek, bardziej testowy. Co ja mam nacisnąć? A, okej. Jest to gra z N E S-a z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, jeżeli się nie mylę. Dobra. Świat pierwszy, stage pierwszy. O! Od razu jakie tutaj niebezpieczeństwa przed nami. A tam na górze jest serek do zebrania. Jak ja mam go zebrać? Nie mogę tam wskoczyć, ale tą muchę muszę. Muszę się jej pozbyć. O, dobra. Tutaj jakaś przes- przeszkadzajka. A oni się odradzają, jak wyjdziemy poza obszar ekranu, w którym są normalnie. Ale jaja. Dobra. Tutaj jest rura, po której możemy wejść. No, do góry. No chodź tu, mucho pieruńska. No czemu? No dobra, już myślałem, że nie trafi. O kurde, dostałem. Okej. Obydwoje padli, ale ja na dół chciałem po ten serek. Kurna, no i straciłem życie pierwsze. Dobra, do, do góry. Jeszcze raz. Chyba jednak tam nie wejdziemy teraz. No kurczę. Aaaa! Nie, nie chcę ginąć. Dobra, mucha leży. Pająk też, dobra. Idźmy tutaj sobie na górę. Boję się iść dalej, że mi tutaj coś wyskoczy zaraz. Nie ma double jumpa? Chyba niestety nie ma. Okej. Coś podejrzewam, że ten dym może nam szkodzić. Jak w normalnym życiu. Dobra, mamy ten serek. Aha, to po prostu score nam się zwiększa. Ale nie przywraca nam to życia niestety. Nie! No leć sobie stąd, mucho głupia. Ale mucha nam chyba nic nie robi, nie zabiera nam życia. Tylko nas po prostu zrzuca. No kur...
No jak ją zabić? Nie mogę. Dobra, mam ją. Dobra. Oj, tutaj mamy też duży kawałek sera. Pyk. Proszę bardzo, jaki wynik mamy już wysoki. Kurczę, to też jest wysoki. Fu, duży kawałek sera. Co ja godam? Chodź tu, mucho. Chodź tu. No kurde. Dobra, mamy ją. No nie, przez tą rurę nie przeskoczę. Jak tam wejść? Hmm. Z dołu bym musiał gdzieś. Aha, i teraz już tam na górę nie wskoczę. Dobra, może tam... Nie, no nie dam rady. Cholercia. Skiepściłem. A tu na górę dasz radę? Też nie. Oho, oho. Jakiś ciężki przeciwnik widzę. Na naszej drodze. No, ten dym zdradliwy. O kurda. Uuu, na dwa szoty. Ta kropelka też pewnie życie zabiera. No, chodź tu, kurna. Dobra. O nie. Dobra, tutaj nie wejdzie chyba. Ja mogę chyba wyżej tutaj wskoczyć. Ale przekonany nie jestem. Dobra. No nie! Dobra. Muszka też to oberwała, teraz pająk. Uff. Już myślałem, że jest... A nie. Mam znowu dwa życia. Ciekawe. Kap. Kap. No kap. Ja pierdolę. No nie i po mnie. Ciekawe, w którym momencie będziemy. Czy od początku? Nie, nie od początku. Jak to zrobić? Ej, tu się chyba nie da. Bez oberwania. Albo bardzo ciężko jest to zrobić. Tu podskoczę, żebym w tą pajęczynę nie wpadł. Okej. Uch. Już myślałem, że zły przycisk nacisnąłem. O, tu cukiereczek. Proszę bardzo. Nie wiem, co ten cukiereczek robi. O, dokładnie pająk oberwał.
A cóż to jest? Ty, a co ten pająk bez pajęczyny tak popyla? To ciekawe. No te muchy są... No jak w normalnym życiu. Denerwujące. No nie, no. Jakie to jest straszne. Jak ja próbuję iść sobie do przodu, a to cały czas wpadam na to. Oś. Dobra. Ale jedno życie ubyło nam. No nie, no jestem w dupsku. No kurde. Game over. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Okej. Jak po ten ser tam wskoczyć? A! Aktualnie myślę, że ta mucha może być pomocna, bo ona nas nie zabija. Ale ona chyba nas odbija. Trzeba w nią trafić jeszcze. E. Chyba nie ma opcji. Dziwne, że tu nie mogę wskoczyć, ale może z tej pajęczyny. No co jest? Dobra, jestem chory na głowę. Idź stąd, mucho. O, nie chciałem tu. Przecież mogę tutaj iść. Dobra. Głupi pająk. Chodź tu. No patrzcie, teraz nie podejdzie. Jezu, już myślałem, że go nie trafię nigdy. Czy ja na pewno muszę tutaj iść? Oto jest pytanie. Nie wiem. Bardzo dawno temu grałem w tą grę. Co jest grane? No kurczę. Okej. Tutaj mamy serek. Dobra, gdzie dojdziemy? Tędy. A, po wielki kawał sera. Dobra, do góry. Jeszcze więcej sera.
No, gdzie jesteś, mucho? Cholerna. A tam na górę... Nie mogę tam wskoczyć? Chyba mi się zdaje, że byłem tam wcześniej. Może, ale to chyba do niczego nas tak nie doprowadzi. Tam jest tylko przeszkadzajka i nic więcej. Tutaj dymek. Uch. Dobra, zebrane. Tu jest przeciwnik, ale czy my chcemy z nim walczyć? O kurde, tu jest kolejny. Ty durna mucho. I on mnie huknie tutaj jak nic. O, a, cię kręcę. Znowu wielki kawał sera. Dobra, cały czas mamy pełne życie. A, miałem tu złodzieja biurkowego, domowego przed chwilą. U siebie. No nie! Czemu ja na tym ginę zawsze? Bo cały czas trzymam ten przycisk, żeby iść dalej. Mucha. Dobra, okej. Czy jest tu sens iść? Nie wiem. Ja bym tam nie szedł. Ale tutaj też nie ma po co. Kurwa. Przepraszam. Nie no, to tutaj nie chcę iść. Wróćmy się. Spoko. No nie, proszę, nie chcę ginąć po raz kolejny. No dobra, tu się całkowicie wracam, cholera, i wlazłem na tego przeciwnika. Ech. Czy tędy szedłem? Nie przypominam sobie. Ten cukierek chyba na dole zbierałem wcześniej. Kurczę. Ta droga nigdzie nie prowadzi. A oni się zrespili od nowa. Ledwo. No, także wóz albo przewóz. O nie, znowu się wszyscy zrespili. Ja. Nie. Proszę. Nie wiem, gdzie mam iść.
No i koniec, ja pierniczę. Dobra, może starczy. Wyjdzie z dziesięć minut tego, ale po prostu chciałem sobie tak testowo nagrać, zobaczyć, jak się gra w tą gierkę. Także dzięki, trzymajcie się, cześć.